Co to za wejście? Komnata przetwarzania? I to jest chyba ta osoba, do której mieliśmy się zgłosić. Odwiedź kogokolwiek. Mehra mówiła, że przyjdziesz. Powiem, że uległem twojej magii i straciłem klucz. Otwiera wszystkie troje zewnętrznych drzwi. Najlepiej skorzystaj z tylnych drzwi na górze. Do drzwi wewnątrz potrzebujesz innych kluczy. Poszukaj w biurkach. Nikt tu nie nosi kluczy podczas służb. Mera jest w więzieniu w celi na końcu po prawej stronie. Mówiła, że przyniesiesz jej zwoje, dzięki którym zdoła uciec. Wychodzi na to, że oni nie do końca pozwalają prowadzić te poszukiwania Nerevarajczyka. Odszczepieńcy mogą liczyć na sympatię ze strony wielu z nas, ale jeśli zabijesz strażnika, zaprzepaścisz też sympatię. Oto klucz do wejścia, a teraz ruszaj. Z tylnych drzwi na górze, tak? Czyli nie z tych, a z tych. No ale dobrze, jako że mamy cały Kiris praktycznie, to myślę, że jakoś to będzie. Nie mamy tylko odpowiedniej reputacji, ani nie jesteśmy członkiem świątyni, no ale zobaczymy. Zapiszmy sobie rozgrywkę. I idziemy. Okej, stwarzamy pozory jak na razie. No i dobra, już wychodzi, że musimy wczytać grę. Nie do końca działa to tak, jak chciałem. Ale dobra, zrobimy to mniej więcej w taki sposób. Weźmiemy sobie, rzucimy kameleona i przy okazji weźmiemy ten nasz sprzęt świątynny i w nim przejdziemy. Mogłem cały zestaw mieć, no. Dobra, gdzie tu my tu mamy? Amulet cieni. To jest do nas plecami, to nas nie zobaczy. Nie jest to zbyt mocno zamknięty zamek.
Lepiej, żeby nas nie zobaczył. Okej, więc teraz musimy dostać się do biura. Biuro Wielkiego Inkwizytora. Nie zobaczył nas, na całe szczęście. W sumie moglibyśmy nawet chyba z nim porozmawiać, z tego co pamiętam. Okej, więc zgarnęliśmy jeden z kluczy, który będzie nam potrzebny, by później przejść. Poczekajmy, może nam się trochę zrespią nasze te... Nie, jednak nic się nie respi. Dobra, więc idziemy dalej. Tu nie wszyscy świątynni strażnicy są do nas źle nastawieni, nie wszyscy nas zaatakują, ale większość jest w stanie to zrobić. Mogłem użyć zamka do otwarcia. O fucking shiten. Całe szczęście, że mnie nie zauważyli.
I'll deal with you.
<sighs> Suka wrój, sukinkoty. To bym wcisnął jak Żyda.
You will be disgraced for this.
Żoda. Hm, cwaniacy. O Boże. Areszt. Szukamy Mehremilo. To jest jakieś bluźnierstwo. Hm. Dobra, musimy znaleźć Mehremilo i to szybko. O, jest Mehramilo. Czy masz zwoje? Mam plan ucieczki. Zwój interwencji bóstw. Tobie też będzie łatwiej i bezpieczniej się stamtąd wydostać. Daj mi zwój interwencji. Spotkamy się w tajemnym klasztorze Holmajan, w którym ukrywają się odszczepieńcy. Wyruszymy tam osobno. Gdy się stąd wydostaniesz, poszukaj kobiety nazwiskiem Blattahateria.
We wschodniej przystani w Ebonheart. Powiedz, że to ja cię przysłałam i że chcesz wybrać się na ryby. Zawiezie cię łodzią do Holmajan, tam się spotkamy. I otrzymamy zaginione przepowiednie od Glivasa Barelo. To pod jego kierunkiem działają odszczepieńcy. Wejście do Holmajan jest ukryte w magiczny sposób. Porozmawiaj z Wevrano Arion, mniszką na przystani, a ona powie ci, jak otworzyć wejście. Okej, mamy spotkać się w Holmajan, tak? Okej, to również użyjemy interwencji i zwiewamy stąd. Nie będę płacił żadnej grzywny, bo jeszcze mi coś zabiorą, coś czego będę potrzebować. Dlatego też nie będziemy nawet płynąć, tylko pójdziemy w taki sposób. Amulet chodzenia po wodzie. I po prostu pobiegniemy do Ebonheart, który jest tuż obok. Okej, jedynym teraz problemem będzie... Okej. Dobra, a żeby zachować pozory, pozbędziemy się tego pancerza teraz. Tak wiesz, tak roleplayowo. Czy znamy się? Wybrać się na ryby. Ryby świetnie tam biorą. Jasne. To na wybrzeże Azury. Płyniemy.
Well, hello there. A pleasure to meet you.
Wrota otwierają się tylko o świcie i o zmroku, w magicznych godzinach brzasku poświęconych Azurze. Doniosę nam o twym znajdziesz się w bibliotece. Okej, ona nam pomoże wrócić, kiedy tylko zechcemy. Wejście przypomina trochę wejście na Wysoki Hrothgar w Skyrimie. No ale to już takie moje skojarzenie. Okej, więc musimy poczekać do magicznej godziny. Jesteśmy o godzinie dziewiątej rano. Poczekajmy. Jak coś to przerwiemy. Jeszcze godzinka. Tylko przy wschodzie słońca. To piąta albo szósta to będzie. Albo dwunasta w nocy. O. Już się Holmajan przed nami otwiera. Swoją drogą jesteśmy przy Holmajan, który jest blisko kaplicy Azury, więc myślę, że tam również będzie miło się wybrać. Klasztor Holmajan.
Proszę, mają wszystkie kaplice. Lipa jest, że tutaj nie ma teleportu specjalnego. Może oni tu wszystkie mają, no. O, nasza kaplica świętego Nerevara. Kaplica Delyna, Aralora. Okej, ile mam już tych błogosławieństw? Oho, ho. Już normalnie same błogosławieństwa. No dajcie spokój. Ja jestem przestępcą. Chyba muszę z Mehrą Milo najpierw pogadać. Dobra, gdzie jest Mehra Milo w takim razie?
What do you want of me, Outlander?
Nie chcę mi się wracać, żeby zapłacić teraz. Dajcie spokój, mam jeszcze płacić.
Please join me.
O, ale tego nie wiedziałem, że to taki sprzęcior macie.
Yes, Outlander.
Tarcza świętego, no, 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 nawet fajne rzeczy. A jak na mój level słabe. O, Mehra Milo. Mistrz Bredo potrzebuje mojej pomocy tu w bibliotece. Tajne zrzeszenie. Odszczepieńców. W czym mogę ci pomóc? Dagotur. Tak długo jak strażnicy świątyni, Gwardia i Trójca utrzymywali zarazę i pomiot wewnątrz upiornej bariery, wiara w obronną siłę świątyni była silna.
Go ahead. I am listening.
Teraz podróżnicy osadniczy narażeni są na burzę Czerwonej Góry i watach potworów. Ludzie zaczynają się obawiać, że świątynia przegrywa bitwę z diabłem Dagoturem. No takim diabłem to on nie jest, bo właściwie to Trójca jest tą złą, a sam Dagotur wcale taki zły nie jest, mimo że działa źle. Fajnie jest tu też określić, że im większy postęp w głównej fabule, tym też, jakby to powiedzieć, popielnych burz jest coraz więcej. Nerevar. Przy okazji oto parę książek z naszej biblioteki. Nerevar przedstawiony został z innej strony. Warto sobie te księgi przeczytać, jednak ja tego teraz nie zrobię.
Świątynia nazywała herezjami, Dagotur rośnie w siłę, a Trójca słabnie. Choćby jak odrodzony duch może okazać nas jedyną szansą na zbawienie. Warto też przypomnieć, że Trójca słabnie głównie ze względu na konflikty między sobą, bo właściwie Almeksja nie jest wcale taką świętą przywódczynią Trójcy, tak samo jak i Vivec, mimo że Vivec jest już lepszy niż ta cała Almeksja. Tak samo Sothasil jest niczemu nie winien. A wierzą w niezachwyconą wiarę, ludzie boją się, opowiadają po stronie silniejszych, ale jeśli przekonamy ich, że możemy zwalczać skutecznie, lud stanie po naszej stronie. No i to prawda. To nowe zagrożenie, wielu nie zdaje sobie sprawy. Morrowind przed zgubą w trudnych chwilach, Dunmerowie chętnie powrócą do starych fundamentów wiary, kult przodków i Deadr, ale przede wszystkim do wizji zsyłanych wybrańcom przez Azurę. Poprowadzi ich przeciw hordom Dagotura. No to prawda. Zaginione przepowiednie, kopie. Siedem klątw, zaginiona przepowiednia. Wśród popielnych opcji siedem wizji. Proszę, mamy wszystko. Przygotowaliśmy też dla ciebie dokumenty pod tytułem Narzędzia Kagrenaka. Historię i złowrogą naturę boskich mocy, którymi włada Trójca. Właśnie po to, by nie dopuścić do jej ujawnienia, świątynia nakłada wszelkich starań, by Nerevarejczyk i odszczepieńcy zostali uciszeni. Należy położyć kres tym prześladowaniom. Naszym prawdziwym <clears throat> wspólnym wrogiem jest Dagotur. Właśnie ty, jako Nerevarajczyk, musisz poprowadzić nas do walki. Zaginiona prze przepowiednia. Spod siódmego znaku jedenastego pokolenia ni to ogar, ni to guar, ni ziarno, ni brona. Obcy wcielony pod Czerwoną Górą. Ród Dwemer, rody obcy. Okej, tu już mieliśmy zaginione przepowiednie. Siedem klątw. Gdzie spiskiwany drwią z korytarzy domu złamanej przysięgi brzmi siedem klątw bogów, przeciw którym klątwa pierwsza ognia, popiołu, ciała, zjaw, siewu, rozpaczy, snów. Okej. No to co? Teraz pozostało nam jedno. Właściwie teraz możemy zrobić tylko i wyłącznie jedną, jedyną rzecz. Możemy właściwie porozmawiać z odszczepieńcami i to chyba będzie najlepsze, co możemy teraz zrobić. Amulet przeniesienia, który przeniesie nas całkiem niedaleko jednej z lokacji, w których to też zostawiliśmy sprzęcik, jak tu widać już. Daedryczne spodnie, tu mamy tak. sto trzydzieści trzy, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt cztery. Różnicy wielkiej nie ma. A w udźwigu jest. Dlatego też dalej nie zabieram tych śmieci ze sobą. Po prostu stąd wyjdę. <clears throat> A wychodząc stąd, przy okazji dojdziemy do, do obozu i do wieszczki. O, już mamy popielną burzę. Dojdziemy do obozu Urshilaku, bo to teraz jest najważniejsze. A w samym obozie porozmawiamy sobie z tą wieszczką, która zinterpretuje te przepowiednie i nas pokieruje. Mimo że ja wiem, co trzeba zrobić, to niestety trzeba się tam udać. Bo tak mamy polecone, no. Innego wyjścia nie ma. Każą, to trzeba iść. No, tak blisko daedrycznych ruin, a co to? <clears throat> Obóz tuż obok daedrycznych ruin, co to tam daedryczne ruiny? Eee, to. Zastanawiam, czy w ogóle we frakcji, frakcji popielni da się coś awansować, ale chyba się nie da. Okej, porozmawiamy sobie z naszą wieszczką.
Welcome.
Czy chcesz zapytać o przepowiednie? Może odna- udało ci się odnaleźć zaginione przepowiednie. Będziesz mi je teraz powtarzać w kółko, aż nauczę się ich na pamięć. Potem powiesz mi, co mówią kapłani, co widzą w tych słowach. Idź na polowanie, prześpij się, poćwicz, najedz, poznaj okolice. A na koniec posłuchać nieba i gwiazd. Kurczę, miałem iść przecież do tego. Do Azury, no trudno. Okej, więc wychodzi na to, że trzeba się zdrzemnąć. My sobie jeszcze przeczytamy te księgi. Czy przeczytamy, no, otworzymy je. Księżyc i gwiazda. Sama Azura jest bardzo z tym wszystkim związana. Narzędzia Kagrenaka. To jest o czerpaku i brzytwie. Zaginiona przepowiednia.
Okej, co tu jeszcze mam? Siedem klątw tylko. Tu mamy też opisy, co konkretnie co oznacza, tak kto będzie chciał sobie przeczyta po prostu. Ja sobie już to daruję. Odpocznijmy. Mogę już wydać mój osąd. Wcielenie będzie obcy. Ty, mając błogosławieństwo Azury, musisz zniweczyć siedem klątw, jakimi nęka nas Dagotur.
May you find me worthy of your attention.
Wskazuje siedem etapów drogi Nerevarejczyka na twą przewodniczkę. Przejść siedem, pie, przejść siedem prób. Jesteś człowiekiem rodzonym pewnego dnia, tak więc kończy się pierwsza próba. Druga próba, wieki zaraza. Szkody mu nie czynią, klątwa ciała przed nim czmychnie. Spaczenie o tym, jak zostało wyleczone. Przed starością też? O! Powiodła się druga i druga. Trzecia nie została spełniona. Nie mogę się z tobą podzielić jej tajemnicą. Idź do Sulmatula, strażnika naszego kultu, on zaś opowie ci o niej, gdy wypełnisz i tę próbę. Przy, a ty poprowadzisz nas przez wszystkie drogi, tak? No w porządku. Przynajmniej w obozach nas nie nawiedzają ci popielni. Popielne. Kurczę, urwisy, czy jak się tam oni zwali. Bez oczu. Okej, mamy tutaj Sulmatula. Trzecia próba. Ja zaś miałem czas, by to rozważyć, posłuchać własnego rozumu i poddać się własnej próbie. Nie będę sprzeciwiał się wieszczkom, ale ich drogi różnią się od dróg wojownika. Te właśnie cechy poddać próbie. Leży Kogroun, starożytny dwór zapomnianego rodu Dagot. Ostatnimi czasy osiedliły się tam stworzenia dotknięte zarazą. Sam tam byłem wraz z kilkoma dzielnymi łowcami. Udało mi się wrócić, choć to złe miejsce. Nie wstydzę się przyznać, że bałem się o siebie i swoich ludzi. Jeśli mam ci zdradzić. Polega trzecia próba mrok jaskini. Ciało Azury. Musisz przynieść trzy symbole z mrocznego Kogroun. To spaczona tkanka bestii zżeranej przez śmiertelne spaczenie na dowód twojej odporności na działanie choroby. Puchar z godłem rodu Dagot. Trzeci to tarcza cienia, która leży na grobie Dagot Morina z wypełnionym lawą tunelach pod ruinami Kogroun. Okej. Wychodzi na to, że musimy powrócić jeszcze raz do Kogroun, które jest tutaj. I tak też się udamy w następnej kolejności. Ja się z wami żegnam i zapraszam was do kolejnego odcinka, w którym to też się tam udamy i spełnimy warunki trzeciej próby. Cześć!